Cześć, tu Jaromir, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Battle Brothers, gdzie gramy ostatnim Legionem. No i z tego co pamiętam, to ostatnio mamy chyba takie zbierać kasę, żeby móc zrobić wyprawę na gobliny dalej. To są złodzieje, to możemy wziąć. Zobaczmy tutaj. Aha, święty, ty komuś pożyczałeś zbroję. To chyba było zwiadowcy, o ile się nie mylę. Tak, tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem. Natomiast ty w ogóle, Matejko, troszkę ranny jesteś, więc nie wiem, zanieś się na przykład tak z Johnem albo coś na chwilę. I co? I ruszamy po tych złodziei. Tylko pytanie, gdzie oni tu idą? Tu są jakieś ślady. O rany. Jakieś tutaj... O, jajku. Refugees, dobrze, strasznie tam podbijają. Nie, na Henezery to są, ale ja nie chcę na Henezerów. Uciekaj stamtąd. Mam gdzieś. Złodziei chcę. Kontrakt mnie interesuje, a nie bieganie za jakimiś małpiatkami. Kurde, gdzie oni są? W lesie to się kiepsko z nimi walczy i to jeszcze w nocy. No, bo może na polance. Nie, nie udało się na polance ich dorwać. Lider. No dobra. No właśnie tego się boję. Ło, jaki masz ładny miecz. Dobrze, to może co? Poczekaj chwilę, niech oni tu podejdą trochę. A tego w sumie... Poczekaj, niech oni tu podejdą. A reszta... Tak. Czekamy, aż tu przyjdą. Czekamy. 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 Ty możesz podejść tu troszkę do góry. Czekaj. O właśnie. A! Jednak tak zrobili. Pozostawiali się, ale mamy za to marksmana na widelcu. I właśnie o to chodziło.
Hej! Okej. Dobra, poszczepmy go trochę. Nie rozwalaj mi tarczy, kurczę, dziadu. A, takiś mądry. W kogo trafisz, to w tego trafisz. A ty pokaż temu, gdzie raki zimują. A, tego trzeba będzie załatwić jak najszybciej, bo on tu będzie machał mieczem straszliwie. Ty nic nie zrobisz, nic nie zrobisz. Dobra. O, ty się zmęczyłeś, trudno. No możliwe, że nie zdążymy tego zrobić. A może zdążymy. O, ty też jesteś w zasięgu niestety zwiadowca. O kurczę, akurat żeś nie trafił. A, tak zrobił. Zmianę, kurczę. O, właśnie. Temu weszło nieźle. No i rozwalił tarczę. No kurde. Kurczę, tu się to teraz boję podchodzić, bo będzie na przebicie. Tego trzeba załatwić teraz. O to właśnie chodziło. Harkot, lepiej tu nie podchodź, kurczę, bo ten będzie machał na takim przebiciu, więc na razie może nie. A ty też tu poczekaj chwilę. A, overwhelm ma, ale nic się nie stało wielkiego. A, kurde, nie w plecy! Sol, uważaj na mnie! Ty czekaj tam. No to byś mógł tutaj podejść. Teraz.
Zabójca, ty jesteś troszkę poharatany, to lepiej nie podchodź do tego bliżej. Odetchnij se. Ty też nie masz jak tutaj, Nazir, wykombinować sprawy. Harkot możesz tutaj podejść w sumie, ale no, teraz was tak machnie tutaj gość, niestety. Ty byś mógł tu podejść. O, no ty nie bardzo. A, wiedziałem, że właśnie coś tutaj, kurde, wymłodzi. Ale dobra. No dobrze, mamy dwie promocje, to trzy promocje. No jest dobrze. Co żeśmy zdobyli ciekawego? Nic żeśmy nie zdobyli ciekawego. 115, której nam brakowało tak naprawdę. Judasz się ucieszy. Gdzieś jest Judasz? Bo 115 pożyczyłeś tam zwiadowcy czy komuś i już masz z powrotem, co prawda inną, ale okej. No dobrze. Coś tu jeszcze byłoby fajnego dla kogoś? Wydaje mi się, że już nic takiego większego. Poza promocjami. Kruszas. Okej. Ty co masz? No to będziemy się teraz bawić. Kruszas. Masz Reach Advantage. Czego masz słabo? HP masz trochę słabo, szczerze mówiąc. Tak mi się wydaje. Fortified Mind też, ale nie potrzebujesz Fortified Mind. Battleforged. Indomitable mógłbyś sobie wziąć. A może najpierw zobaczmy tak. Fatigue, Melee Skill, Melee Defense. To bym podciągnął. Melee Defense bym podciągnął. Fatigue bym w sumie też podciągnął jeszcze trochę. Natomiast tu się zastanawiam, bo można by zrobić Battle Forged w tym momencie. Armor Damage, ty masz Heavy Armor. Chociaż kurczę, Colossus, bo ty masz... Mało masz tych HP. Może dajmy ci na razie Kolosa. Dobrze. Czyli możesz się już zamienić z kimś.
Teraz tak. Agar Bowman. To się zamień na przykład, nie wiem, tak jakoś. Ty, Agar, masz, czego ci tu brakuje? W zasadzie masz już wszystko. Nimbo można by ci dać. Czy masz... Nimbo bym ci dał. Dlatego, że będzie bardziej odporne, bo masz lekką zbroję. Nimbo. I co podciągamy? Range skill na pewno. Do range defense by się przydało. HP w sumie. Resolve nie potrzebujesz. Ma fatigue jeszcze podciągnąć? Nie wiem, czy to... A, podciągnijmy jeszcze trochę fatigue, dobra. No i Erestus. Erestus, to ty kim miałeś być? Czy ty już w ogóle jesteś przydzielony jako postać? Do kogoś? Chyba tak. Niech ja zobaczę. Piechurem miałeś być zwykłym. No to co? Rotacji jeszcze nie masz. Steel Brow albo Recover. Dajmy Recover tobie. I trochę melee skill, melee defense, fatigue na razie. Jeszcze troszkę podciągać. No dobra. Na razie takie dziwne, powiedzmy tutaj, ułożenie. Wszyscy w pierwszej linii. Aha, ciebie jeszcze trzeba wymienić. Na przykład tak. W ogóle ty nie masz tarczy z jakiegoś powodu? Czemu nie masz tarczy? Ty nie jesteś dwuręcznym przecież, Adam. Nie pamiętam, kim ty byłeś. Aha, bo ci rozwalili chyba teraz tą ta duelistą. A, dlatego, że duelistą jesteś. Rozumiem. Tylko jeszcze nie jesteś do końca duelistą. Nie, już jesteś duelistą. Rozumiem. Rozumiem.
Jeszcze nie masz specjalizacji w mieczu. Okej. To tarczę powinieneś mieć tak naprawdę tylko taką, żeby sobie tu nosić na wszelki wypadek. Okej. Natomiast Manuelowi zdaje się coś z tarczą się podziało. Niech ja tutaj sprawdzę. Tak, piechur. Więc ty powinieneś mieć tutaj tarczę. Dobra. Okej. No to co? Wracamy do Saxdorfu. Znowu narzędzi nie mamy. Kurka, blaszka. Co to było? A, to są te małpiatki całe. Strasznie dużo tutaj tych małpiatek jest. No henezery. One się tu włóczą jak nieszczęście. Atakują po prostu Saxdorf. A, już ich tam ogarnęli. Nie tak chciałem. Tu chciałem sprawdzić, czy się nie pojawiły narzędzia. Pojawiły się narzędzia, więc musimy je wykupić. Trochę tego bym wykupił. Czy coś mamy do sprzedania? Tak. Tylko czy tu się opłaca sprzedawać? To jest pytanie. 17 to się opłaca. To nie potrzebujemy, to nie potrzebujemy. Tego nie będziemy używać. Wow, Great Sword jakiś. Ale to już mieliśmy chyba wcześniej. Nie wiem, kto miał tego Great Sworda używać. Czy to teraz zdobyliśmy, bo już nie pamiętam. Military Cleaver. Trzeba się będzie przyjrzeć temu, co tu można gdzie posprzedawać. Tego się nie opłaca naprawiać. 105 też nie. Dobra, troszkę mamy kasy, ale to jeszcze nie jest tak dużo. Natomiast ty jesteś kim? Święty jesteś dwuręcznym pewnie, nie? Reach Advantage, ale nie masz jeszcze specjalizacji. Ty masz specjalizację, tylko że tą jednoręczną akurat. Ty masz, Krusza, specjalizację Sword Two-Handed, ale nie masz specjalizacji. Korbier, ty w ogóle masz takie śmieszne to wszystko. Ty masz już taki Great Sword. Można by komuś dać ten Great Sword. Ty masz co? 83, a ty masz większe szanse udźwignąć tamten wielki miecz. Kruszas. 65, 85. No właśnie. Fatigue minus 12. Nie, tak, nie jest taka różnica. A bieraj taki mieczor wielki. Bardzo dobrze.
Hop. No i co? Drugi kontrakt potrzebujemy. Na Henezery mam gdzieś. Drugi kontrakt był chyba w Albeku. Nie pamiętam już, co to było, ale mam zapisane. Musimy dużo kasy po prostu zdobyć teraz. Tak, tu jest jakiś kontrakt. Czego on dotyczył? Hunt down. Ok, hunt down, greenskins. Nie wiadomo, co to będzie, ale zobaczymy. <clears throat> Narzędzia są drogie jak nieszczęście, to nawet się nie opłaca może kupować wszystkiego. Dobra. Hunt down. Łapać. Łapać, trzymać. Gdzie oni są? No kurde. Webnechts. To to było? Czy wy sobie z tym poradzicie? No pewnie i tak, webnechty. Dawać ich tu. 14. Będzie zupa z pająków dzisiaj. Na kolację. Atakować? Myślę, że tak. Wy tu może poczekajcie chwilę. Dobra, dół niech poczeka, góra niech tam się bawi. A, ty powinieneś tutaj wyjść. Ach. Dobra, to ciebie damy tu w środek. One będą najpierw i tak pająkować. A nie! Atakują od razu, a nie rzucają sieci. Niektóre rzucają, a niektóre nie. O rany, tamten poszedł daleko. No wiesz co?
Masz tu do strzelania, dobrze. Nie masz gdzie już strzelać w tym momencie. Musiałbyś się zamienić. No dobra, Nazir, czekaj. Ojej, święty, jak żeś się machnął. No dobrze, czekamy. O, nie dajcie się pogryźć. Okej, to ty możesz podejść tu i tak zrobić. Ty się musisz jakoś wyswobodzić. Ty możesz w coś strzelać? No teoretycznie tak, ale nie w tej turze. Tam są jeszcze te jajka, z których będą się wylęgały. No dobrze, uciekają. Wy nie macie w co strzelać, chyba że... A w tego się nie da strzelać? Da się strzelać. No to jak się da strzelać, to super. Wy gdzieś możecie iść? Żeby tu z tyłu nie było jakichś kokonów. Dobra, a wy do góry do kokonów. It's over. Dobrze. To były szybkie kontrakty, widzę. Ale mało płatne w sumie. O, jeszcze kolejna promocja dla świętego. Święty, ty jesteś kim? Tu jesteś dwuręcznym, tak?
A, ty dostałeś ten piękny wielki miecz, tylko nie możesz nim za bardzo machać, bo się męczysz. Czy to byłeś ty, czy nie ty? Dobra, perki. Tak, tak, może by ci dać w tym momencie perka do mieczy. Swordmastery, dałbym. Bo to zmniejsza fatigue. Na pewno ty jesteś dwuręcznym? Bo już nie pamiętam. Tak. Chociaż chciałeś bardziej leczenie, jakieś trucizny, tego typu rzeczy. No ale trudno, zostałeś... Mieczem machasz. Tak, fatigue na pewno bym ci podciągnął, to bym ci podciągnął i to bym ci podciągnął. I co jeszcze? Tyle chyba. Co to jest? Golden Rank Insignia. To się komuś da gdzieś dać? Nie, to się chyba sprzedaje. Tu jest w ogóle jeszcze longsword? Nie, to longswordy mamy. <clears throat> No dobra. To będzie pewnie kontrakt jakiś taki między tymi domami szlacheckimi. Ale możemy sprawdzić. Patrol to jest. Patrol jest dobry. Tylko trzeba by ubić dużo tych, ale tam widziałem małpiatki, to już byłoby do... Aha, tylko że one zostały rozwalone. Ile dostaniemy? 350 i 70 za głowę. No, to może nie być zły kontrakt. Dobra, Licz Market Fest Albek 7 dni. To co, kolejny patrol zaczniemy może w tym odcinku. No to jedziemy. Patrol do Lichmark. Lichtmark znaczy się, czyli tu. Żarcie musimy kupić. Żarcie mamy. Narzędzia są... O, wydajmy trochę na te narzędzia. Nie są takie bardzo drogie. Słoneczny patrol na plaży. Tutaj. Opalamy się. Do roboty! Patrol! Jesteśmy na patrolu, a nie wylegiwać się na słońcu.
Dobrze by było, że tak powiem, coś napotkać po drodze. Znaczy generalnie możemy sobie odwiedzić te wszystkie okolice, bo mamy kilka miejsc do odwiedzenia, żeby mieć, no nie spóźnić się też jest te 7 dni. Co tu możemy zrobić? Zbrojmistrz, tawerna, marketplace. A, to są drogie. Znaczy nie stać nas za bardzo na kupowanie takich rzeczy. Niestety, oprócz żarcia. 3 dni nam wystarczy. No, a, trudno. Chyba że mamy tu coś do sprzedania drogiego. Co by można było sprzedać. Nie wiem, ile w tym momencie stoi tutaj wszystko, po ile. 19. To tu by się opłacało pewne rzeczy sprzedawać. Tak prawdę mówiąc. Bieraj jakąś tarczę, żeby nie zapomnieć. To mi zostaw jako probierz. To tu by się opłacało pewne rzeczy sprzedać. Tego mamy dużo. Można by jedną przynajmniej sprzedać. Tego tak sobie mamy. Co to jest? 497. Ja bym to sprzedał. Tego nie będę używał. Ten Spike Impaler. To mi się podoba, tylko jeszcze nie znajduję użycia do tego. Więc na razie sprzedam. Jednego tego mogę sprzedać. Tego wydaje mi się, że mamy trochę za dużo tych tarcz dużych, a niekoniecznie. Ale dobra, no tyle możemy te rzeczy tylko sprzedać. Ech. Teraz co mamy? Patrol to Reedfest. Gdzie jest Reedfest? Okej, może się tu coś pojawi po drodze. Ojejku, strasznie dużo podbojów się tutaj... O rany! Znowu ktoś się... O, mamy brygandów! Mamy brygandów, ale ponieważ mamy w sumie też 27 minut i dzisiaj były już chyba ze 3 bitwy, więc myślę, że na ten odcinek zakończymy sobie. No i cóż, zapraszam do następnych odcinków. Dziękuję za polubienia, subskrypcje, komentarze. Trzymajcie się, cześć!